Z tej strony Maja. Te... Siemano, z tej strony Maja. Teraz nagrywam wam filmik nowy na YouTube'a. Słuchajcie, dziś będziemy grać w... No nie wiem jeszcze w co dokładnie, ale może w nową moją grę. Mam niezrobiony ten poziom. A myślałam, że nagram coś na YouTube'a, więc zrobiłam to. Tu masz trzy te, trzy poziomki. Właśnie trzeci ten, to nie wiem. Już mam dziewię-, mam dziewiąty. Będę przechodzić na dziewiąty w sumie. Jest jeden i dziewięć. Więc nie wiem, jak to powiedzieć wam. Jestem właśnie teraz przy oknie. I ja natomiast, natomiast właśnie nie wiem, co tu robić, bo już nie mam za dużo tych tu rzeczy typu, typowych takich, na przykład jak jajko, jakaś tam rzecz, arbuz, no mam arbuza, kwiaty, jakieś mięso z musztardą i piorunem, jakieś mango albo gruszki, nie wiem, tego typu rzeczy. Jak skończę dwie rundy, to będzie koniec filmu, jakiś taki krótki, albo nawet może trzy rundy, bo nie wiem nawet w sumie, jaki film nagrywać wam, bo tak na szybko byłam przed chwilą na ogrodzie, więc tak na szybko zrobiłam to. Ten odcinek zrobię wam, bo w sumie nawet szczerze powiem, że nie wiem, co wam nagrywać mam. Już bardziej się rozkwitałam z tym tu. Ostatnie mi zostało jeszcze dwa. Bo w sumie robię wam Trzy, więc jeszcze to zrobię i koniec będzie. Bo szczerze mówiąc nie chcę mi się tego nagrywać, ale dla was zrobię wszystko. Jestem teraz w Gracji, no bo muszę schudnąć trochę. Więc będę nagrywała odcinek też z, z tego, jak ćwiczę, bo po prostu nie wiem już, jakie wam odcinki nagrywać. W sumie, bo za bardzo tak to dużo nie zrobiłem odcinków, więc wam zrobię ten, a później nie wiem, co wam robić, szczerze mówiąc, bo za dużo to tu nie mam na tym kanale. Za dużo to tu nie mam, ale jakąś sobie radzę. Jeszcze jedno i będzie wszystko spoko. Spoko. Mm. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. To tylko, to tylko coś takiego. Wyciszyłam sobie głos. Dlaczego? My przechodzimy na matę. O! Jakbyście mówili, że nie gadam, to ja gadam.
Tylko się tak skupiłam, że nie gadam, bo za dużo już plotkuję. I ja nagrywam tak na poważnie, bo nie wiem szczerze już, co mam nagrywać dla was. Jak tata przyjdzie mój, to sorry, to sorry muszę powiedzieć, że ja tylko nagrywam tak zwyczajnie, bo nie wiem, może wam wyciszę głos, żebym, żebyście nie słyszeli, ale żebyście wiedzieli. Nic teraz nie słyszycie, ale mnie nadal słyszycie. Więc jest jeden plus, bo mnie słyszycie, a wy tego nie słyszycie, więc to jest plus, że tak oto zrobiliśmy. Dobra, nieważne. Za bardzo nie będę gadać, bo wszyscy już wrócili z dworu i właśnie nie chcę się napierać, bo oni to słyszą jak coś. Oni to słyszą nadal. Więc jest mi trudno. Oni to słyszą jak coś. Co ja teraz gadam. Więc już, już skończona runda. Więc już wychodzę. I widzimy się jutro. Pa, pa!